Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Jesteśmy na stadionie przy ulicy Budowlanej przy okazji zawodów strażackich, bardzo powiatowych i bardzo, no właśnie tutaj ciągniki jakieś przyjeżdżają, będą zaraz coś robili. Chyba nie renowację boiska, bo właściwie to ja chciałem o tym boisku powiedzieć, które jest za mną i które, proszę Państwa, no, czernieje. Natomiast tutaj rozmawiałem z panem Kopczyńskim, który twierdzi, że jednak to wróci. Tu są sprzęty, które e, służą jakby renowacji tego boiska. To już jest zepsute, bo tutaj tak jest e, właśnie powyciągane, ale zrobili własne brony, tak. Właściwie czy to brony? I będą to boisko poddawać renowacji, bo jak Państwo widzą, tutaj jest rzeczywiście bardziej czarno niż zielono. No ale ma być tak zielono, jak tam dalej. Zweryfikujemy po kilku dniach, zobaczymy, czy rzeczywiście to boisko sztuczne, był boom na sztuczne boiska. No ale dostałem informację właśnie, że nie powinno się grać w korkach. I pan Kopczyński twierdzi, że jednak w korkach można grać, można i boisko się nie psuje. No, po dwudziestu latach ono samo będzie wymagało zmiany tej nawierzchni. Podobno w Stanach Zjednoczonych w ogóle nie można e, oddawać do użytku boisk ze sztuczną nawierzchnią. Kiedy my dojdziemy do takiej sytuacji, że boom na sztuczne trawy w Polsce ustanie. Także my to wszystko sprawdzimy, jak to jest.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.